Gdzie ja jestem? Straszne zadupie. No ale pewnie taniej mieszkania były. Dobra, Paulina, nie myśl już tak od razu materialistycznie. Miałaś zacząć nowy rok z nowym podejściem do facetów. Ogarnij się. Który to był numer? Zaraz. Gdzieś mi to podawał w rozmowie. Dlaczego w ogóle zgodziłam się przyjechać na pierwszą randkę do jego mieszkania? Przecież to A B C czego nie robić na randkach z Tindera. No ale nic, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Mm, numer czterysta dwadzieścia. Ech, wspaniale. E, halo? Halo, Szymon? To ja, Paulina. E, pa- Paulina z Tindera. Halo?
Widzę cię.
Okej, zaczyna być dziwnie, ale Przemek kiedyś też był dziwny. Może faceci dzisiaj tacy są po prostu. Mm, nie bardzo rozumiem.
Przez kamerkę, widzę cię. Sorry, dźwięk mi szwankuje. Czwarte piętro. A, i winda nie działa. Sorry.
Nie ma co panikować, ludzie robią to na całym świecie, w sensie umawiają się z nieznajomymi i lecą na żywioł. Zresztą Szymon wygląda na serio spoko kolesia, który nigdy by...
Cześć, Szymon jestem. Przepraszam, to już wiesz. To z nerwów. Chodź. Napijesz się czegoś?
To może herbaty?
Herbaty.
I widzisz, tak samo zestresowany jak ty sama, o ile nie bardziej od ciebie. I wygląda jak na zdjęciu, a to już sukces. I posprzątane ma w mieszkaniu nawet, pachnie ładnie. Jest git.
Herbaty. A jakiej? Cejlońską może? Może puree? Zielona jaśminowa, biała?
Może być taka zwykła czarna.
Zwykła czarna.
Okej, czerwona flaga to nie jest. Zdrowo jest mieć jakieś fajne hobby. Może akurat herbata nie jest rzeczą ultra fascynującą, ale mimo to lepsze to niż kolekcjonowanie kości zwierząt czy znaczków. Obie te rzeczy przerażają i nudzą jednocześnie.
Gotowe. E, to chodź. E, już wszystko przygotowałem.
Trzy rzeczy, których nie chcesz usłyszeć na pierwszej randce, to mama nie będzie nam przeszkadzać, drugie to mam przepustkę z więzienia do jutra, a trzecie to właśnie wszystko przygotowałem. To nie może oznaczać niczego. O cholera. To, to jest ósma gęstość romantyzmu. Muszę się przyjrzeć, czy na półce nigdzie nie ma mojego ołtarzyku, bo to klimat niebezpiecznie przypominający czarną mszę. No ale widać, że się starał. Kurde, to słodkie na swój sposób. Kolory i zapach jakby znajome. I te róże. No ale ilość świec spędziłaby sen z powiek każdemu strażakowi, to na pewno.
E, dobra, wiesz co? Widzę, że chyba trochę przesadziłem.
Nie no, co ty, daj spokój, no jest tak, wiesz, ciekawie, przytulnie, o. Jak ubrać to w słowa, żeby go nie urazić? To bardzo miłe przecież, ale kurde, pudełko z pizzą by wystarczyło.
Nie, Paula, serio, nie musisz. Teraz już wiem, że czasem mniej znaczy więcej.
No, tu się zgodzę. No ale wiesz, prąd ostatnio drogi, no to <laughs> trzeba sobie jakoś radzić, co nie?
Mhm, racja.
<sighs> Dobra, wybrnęliśmy. Teraz powinno pójść jak z płatka.
To co, oglądamy film?
Tak, bardzo chętnie.
O rany, ale przypał zasnąć na filmie, który sam dla nas wybrał. Przecież to... Aha, ależ chrapie skubany. Normalnie by mi to nie przeszkadzało, ale w tym wieku trzeba już brać takie rzeczy pod uwagę. To, jakich kostek do zmywarki używa. To są bardzo ważne rzeczy wbrew pozorom.
Szymon, pobudka.
Mm. O, przepraszam, chyba trochę przysnąłem. Jak się skończył film?
A y, y, wszyscy na końcu zginęli.
Zginęli? Mm. Drastyczne to kino familijne. Oh. Oh.
Oho, najbardziej ograny i klasyczny gest? Czy faceci serio tego nie widzą, jak oczywiste to jest? W ogóle jak tak można od razu, na pierwszym spotkaniu? Przecież ja taka nie jestem.
Fajnie spędziłem dzisiaj czas. Dzięki, Paula.
A nie ma za co, było przyjemnie.
Przynajmniej odespałam trochę.
Fajny film wybrałeś i...
Co on? On tak na serio? Na pierwszej randce już chce się całować? Jedyne, co mamy wspólnego jak na razie, to zainteresowania wpisane na Tinderze oraz fakt, że zasypiamy na podobnym rodzaju kinematografii. Nie ma opcji.
Co ty wyprawiasz?
A, nie, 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 no ja myślałem, że...
<laughs> Myślałeś, że jak obejrzeliśmy razem film, to już możesz się do mnie lepić, tak?
Nie, ja... Co do cholery zrobiłem nie tak? Zrobiłem wszystko jak należy.
No ale spokojnie, no spokojnie, Szymon, ja... Tylko nie śmiej go przepraszać, dziewczyno. Jego urażone ego to nie twoja sprawa. Nie miałaś ochoty, to nie, niech sobie z tym poradzi. Żadnego brania winy na siebie.
Kupiłem kwiaty takie, jak je lubisz. Kupiłem świeczki o zapachu takim, jak je lubisz. Nawet pomalowałem ściany na ten, ten kolor, który masz w pokoju.
Czyli na biało? Też mi wyzwanie. Ale zaraz, w ogóle to...
Skąd ty wiesz, jakie ja świeczki lubię? Zaraz, czy to...
A więc jednak, no miałam rację, oczywiście. Czego innego mogłam się spodziewać?
No, Paula, to nie tak jak myślisz.
Wiesz co, ja już lepiej pójdę.
Nie, poczekaj. Ja planowałem to spotkanie naprawdę długo. Od czasu podstawówki. Kiedy na przerwie musnęłaś mnie ramieniem pomiędzy polskim a matematyką piętnastego kwietnia dwa tysiące czwartego roku. Nie pamiętasz mnie?
Szymon, ja...
Czuję, że to czas, by się stąd zmywać i to w podskokach.
Mama mówiła, że się uda. Mówiła, Szymciuś, kup kwiaty. Szymciuś, kup świeczki, musisz ładnie pachnieć. Andrew Tate mówił, że muszę być pewnym siebie, muszę być samcem alfa. Dlaczego mi się to nie udaje? Dlaczego mi się wszystko nie udaje? Czy ja kiedyś spotkam osobę, która pokocha mnie takim, jakim jestem? Okej, może jestem trochę dziwny. No i przesadziłem.
Trochę dziwny iks de. Stary, to jest gotowy odcinek Gabinetu Osobliwości Del Toro.
Wiesz co, Szymon, nie przejmuj się, no. Na pewno gdzieś tam albo gdzieś troszkę dalej jest ktoś, kto cię pokocha.
Myślisz?
Może zacznij od niebudowania creeperskich ołtarzyków dla dziewczyn, które pierwszy raz zapraszasz do domu. To już jakiś start.
No nic, muszę próbować dalej. No i muszę też przemalować mieszkanie, babcia nie będzie zadowolona.
A to jest mieszkanie twojej babci?
Tak, jest nawet w pokoju obok, ale spokojnie. Jest głucha, więc nic nie słyszy.
Wszystko słyszałam, ty creepie!
Wow, teraz to zaczyna być tak dziwne i pokręcone, że paradoksalnie to bym została dłużej i zobaczyła, jak ta akcja się rozwinie, serio. I ta babcia za ścianą, kosmos.
Sorry, Paulina, że tak wyszło, no. Cztery lata starania na nic.
Szymon, ja... No nie wiem, co powiedzieć, ale wiesz, pamiętaj, no niektórym ludziom po prostu no, nie jest pisane.
Pisane Szymonowi jest za to zawitać niebawem do porannego wydania wiadomości, to na pewno.
Racja. No nic, już nigdy mnie nie zobaczysz.
Oj, no nie mów tak.
Żegnaj.
Szczerze, to chyba najlepsza rzecz, jaką można usłyszeć po zakończeniu średnio udanej randki, co nie? Ciekawe, czy faceci też tak mają na swoich randkach. Jeśli chcecie, abyśmy nagrali odcinek z pierwszej randki oczami chłopaka, to zostawcie komentarz o treści chłopak randka i może taki zrobimy.
Złoty bilet powrócił. Jeżeli chcecie wziąć udział w prawdopodobnie najlepszym obozie w Polsce, kompletnie za darmo, to znowu macie okazję wygrać złoty bilet na Waksy Camp dwa tysiące dwadzieścia trzy, który w tym roku wyjątkowo odbędzie się w dwóch miejscach w Polsce. Jedyne co musicie zrobić, to nagrać TikToka, wstawić go z hashtagiem waksy Camp dwa tysiące dwadzieścia trzy. Na zgłoszenia czekamy do dnia moich urodzin, czyli do dwudziestego lutego. Jeżeli zastanawiacie się, jakie atrakcje czekają Was na obozie, to możecie sprawdzić w opisie. Jeśli zastanawiacie się, jakie są dokładne warunki konkursu, również wszystko znajdziecie w opisie. Życzę Wam powodzenia, bo naprawdę warto.